Nie spotykana jest w historii taka sytuacja, w której głusi byliby oddziałem i byliby żołnierzami.
Zawsze byli na pierwszej linii i zawsze byli traktowani jako najbardziej nieustraszeni. Wtedy, kiedy inni nie wytrzymywali naporu, bombardowania, oni zostawali do końca.
To byli głusi. To byli uczniowie instytutu tej szkoły. Poszli na ochotnika. To nie był tylko fakt tego, czy fenomen tego, że byli w powstaniu, ale tutaj w czasie okupacji była dosyć mocna konspiracja, w której uczestniczyli głusi żołnierze.
Już w okresie przedwojennym nauczyciel Wiesław Jabłoński, pseudonim Łuszczyc, próbował zachęcać i wciągać młodych głuchych, absolwentów, uczniów Instytutu Głuchoniemych do tajnej organizacji. Pierwszymi członkami tej grupy byli Kazimierz Włostowski, pseudonim Igo, drugim był Włodzimierz Anders, pseudonim TZ oraz Jerzy Obrycki, pseudonim BIM. Oni później wciągali do tej konspiracyjnej grupy innych kolegów. W tej grupie konspiracyjnej głusi mieli ćwiczenia, szkolenia ze sprawności fizycznej, były też ćwiczenia związane z obsługą broni. Szkolenia prowadzili również nauczyciele, m.in. Edward Malinowski, pseudonim Mundek, który był nauczycielem w Instytucie Głuchoniemych.
Przychodzili tutaj, żeby sobie spokojnie porozmawiać. I bardzo ciekawą rzeczą w tym jest to również, że jest to środowisko, w którym wymiana myśli, poglądów w języku migowym toczy się stale. A mimo wszystko w czasie wojny zachowali tą swoją konspirację. Dowiedzieli się, że wspólnie byli w konspiracji dopiero 1 sierpnia, kiedy się tutaj spotkali.
Dostałem rozkaz przynieść materiały medyczne do punktu kontaktowego na ulicę Twardą, róg Pańskiej. Po drodze zaskoczyło mnie powstanie. Więc słyszący, który kierował moją grupę, zgłosił się do dowódcy miejscowego ośrodka powstańczego i przekazaliśmy wszystkie medykamenty. Tam nas przyjęli do grupy powstańczej.
Niesłychanie odważni ludzie. Nie słyszeli wybuchów bomb, nie słyszeli wybuchów szaf i bombardowań. Podczas tych największych bombardowań, wtedy kiedy powstańcy bardzo często zmieniali stanowiska, uciekając z bombardowanego terenu, głusi szli do przodu.
Problemy osób głuchych, niesłyszących to jest problem rozumienia mowy. Natomiast wiele rzeczy słyszą, ale mimo wszystko nacierające, nadciągające niebezpieczeństwo nie słyszą tak jak my, osoby słyszące. Tego powiedzmy pomruku samolotów czy dział oni mogą nie usłyszeć. Natomiast same wybuchy niewątpliwie słyszeli.
Dwóch, trzech głuchych powstańców brało udział w opanowaniu budynku pobliskiego gimnazjum imienia Królowej Jadwigi oraz budynku Imki. Głusi brali również udział w przekopywaniu piwnic, korytarzy, budowali barykady, pełnili wartę, kontrolowali, czy nikt nie próbuje ich napaść.
Wysłali mnie jako czujkę na róg ulicy, by kontrolować i meldować o ruchach wojska niemieckiego. To były moje pierwsze obowiązki w Powstaniu Warszawskim.
Podczas ataku na gimnazjum Królowej Jadwigi dwóch żołnierzy głuchoniemych dopada dwóch Niemców obładowanych bronią, nie mając w ręku nic poza granatami. Tych granatów jednak nie użyli. Doszło do szamotaniny, obydwaj Niemcy, jeden z tego, co oglądający to żołnierze z drugiej strony widzieli, nawet wydawał okrzyk, żeby go nie zabijano, jednak głusi tego po prostu nie słyszeli.
Ostatni żyjący powstaniec, który w czasie powstania miał 13 lat, pan Karol Stefaniak, wykonywał prace pomocnicze, ale był powstańcem.
Po bombardowaniach AK opanowała budynek Imki. Lekarz poprosił mnie, żebym uzbierał owoce i marchewki dla chorych, będące witaminami dla organizmu, i żebym był ostrożny. Dostałem jednak strzał w nogę, oddany przez Niemca. Poczułem, jakby wielki kamień został zrzucony na moją nogę. Tak poczułem i zacząłem rozglądać się. Zobaczyłem, że to moja noga została postrzelona. Noga była przestrzelona na wylot. Jedna słysząca harcerka pomogła mi, przewożąc mnie do piwnicy, w której leżałem. Sprawdzali moją nogę, zrobili mi zastrzyki i opatrywali ranę. Dalej leżałem w piwnicy. Były bombardowania, huki, czułem wstrząsy. Było okropnie. Najważniejszą rzeczą jest to, że my tę całą historię znamy nie z filmu, nie z gazet, tylko sami przeżyliśmy. Sami widzieliśmy, jak było. My nie jesteśmy ludźmi, którzy będą wiecznie żyć. Przyjdzie kres naszej drogi życiowej.
Najbardziej wyjątkową rzeczą jest rzeczywiście chyba ten brak strachu, ta niesamowita pogoda ducha tych ludzi i przede wszystkim to, że byli na najtrudniejszych odcinkach. No przecież rejon Szpitala Świętego Łazarza, rejon willi inżyniera Pniewskiego na Skarpie, rejon bardzo ciężkich walk, bo Niemcy mieli bardzo duże siły zgrupowane w rejonie Sejmu. To są takie, można powiedzieć, jedne z najbardziej umocnionych punktów na tym terenie i cały czas bardzo mocno atakowane. Stąd placówki w willi Pniewskiego, w Instytucie Głuchoniemych, w rejonie Książęcej były szczególnie narażone na ataki niemieckich pojazdów pancernych i grenadierów pancernych, którzy non-stop właściwie te budynki atakowali.
W 1939 roku pod numerem 8 istniały trzy duże domy ze swoimi podwórkami. Niemcy zrzucali bomby z samolotów na te domy.
Zostały one doszczętnie zniszczone i spalone. W 1943 roku Rosjanie zrzucali także bomby z samolotów, nie zwracając uwagi na to, czy w budynkach byli Polacy czy Niemcy. W 1944 roku podczas powstania Niemcy rozkazali zniszczyć sąsiednie budynki. Instytut miał szczęście, nie został nigdy zbombardowany. Bombardowane były natomiast sąsiednie budynki po lewej i prawej stronie instytutu. Bóg chronił budynek instytutu.
Wśród tych żołnierzy był jeden Ukrainiec. Tu został przygarnięty, tu był ukrywany i w czasie powstania walczył tu razem. Po wojnie został aresztowany przez NKWD i odesłany z powrotem na Ukrainę. W latach 60., 70. stąd głusi, między innymi również powstańcy, byli powstańcy, pojechali na takie zawody szachowe Polska-Ukraina. Niestety ten pan już nie żył. I miejscowi niesłyszący Ukraińcy opowiadali, a on opowiadał takie niestworzone rzeczy, że walczył z Niemcami w Warszawie. I dopiero ci nasi głusi potwierdzili tak, to prawda. W jego rodzinnych stronach, w jego domu najbliżsi zupełnie nie wierzyli w to, że to było możliwe. Że osoba głucha, niesłysząca może być pełnoprawnym, pełnowartościowym żołnierzem i że może walczyć. Ci, którzy przeżyli, w środowisku są otaczani bardzo dużym szacunkiem, jako osoby naprawdę wyjątkowe. Miałem ten zaszczyt poznania niektórych z nich, zarówno tych, którzy walczyli w pierwszej linii, ale i panią, która była sanitariuszką. I chcę powiedzieć, że to byli bardzo, bardzo szlachetni ludzie. Chciałbym, żeby to słowo tak mocno wybrzmiało. Naprawdę to byli bardzo szlachetni ludzie.
2 października powstańcy skapitulowali. 6 października wszyscy byliśmy przygnębieni, patrząc na ruiny kościoła świętego Aleksandra i płacząc. Nie wiedzieliśmy, jak potoczą się nasze dalsze losy, czy szczęśliwie się zakończą, czy nie. Ludność Warszawy miała zostać całkowicie ewakuowana. Instytut opuściliśmy pieszo.
Ten oddział był takim niesamowitym świadectwem, że osoby ułomne w jakiś sposób, ale jednocześnie pełne patriotyzmu i miłości do ojczyzny potrafią o tą ojczyznę zawalczyć.
Ich intuicja niezrozumiała. Dla mnie niezrozumiała. W każdym bądź razie sami opowiadali. Uciekaliśmy w drugą stronę. Nikt spośród nich nie zginął.
Historia Plutonu Głuchoniemych jest bardzo często pomijana w historii Polski. Pomijana jest też w mediach. W czasie obchodów uroczystości Powstania Warszawskiego nie mówi się o głuchych powstańcach. A my musimy pamiętać, że historia Plutonu Głuchoniemych zawsze była powiązana z historią Polski i Warszawy. My mamy takie poczucie i taką potrzebę, żeby tę historię Plutonu przekazywać młodym pokoleniom, młodym osobom. Nie chcemy, żeby ta historia była zapomniana.